Dzień dobry. Omawiany produkt zawiera melona i owoce pitai, które zostały poddane procesowi liofilizacji. Proces liofilizacji jest metodą konserwacji żywności, w której wykorzystuje się suszenie zamrożonej substancji. W związku z tym, że żywność poddaje się suszeniu ze stanu zamrożonego, to zarówno witaminy, jak i składniki biologicznie czynne nie ulegają degradacji. Technologia ta zachowuje większość składników odżywczych i smakowych świeżego produktu, w tym także oryginalny kolor. Pitaja, nazywana także smoczym owocem lub truskawkową gruszką, należy do rodziny kaktusów i jest uprawiana w Azji Południowo-Wschodniej. Pitaja jest słodkawa, a jej smak przypomina kiwi. sto gram produktu zawiera trzysta trzydzieści trzy kilokalorie, osiemdziesiąt trzy gramy węglowodanów, w tym około pięćdziesiąt osiem gramów cukrów, około jednego grama tłuszczu, około sześciu gramów białka i jedenastu gramów błonnika. Pitaja zawiera takie witaminy jak A, C, witaminy z grupy B oraz składniki mineralne takie jak wapń, magnez, żelazo i potas. Melon natomiast zawiera składniki mineralne takie jak potas, fosfor, sód, magnez, wapń, żelazo oraz witaminy C, K, witaminy z grupy B, w tym kwas foliowy, a także polifenole i karotenoidy, takie jak beta-karoten, luteina i zeaksantyna. Witamina C, obecna w smoczym owocu i melonie, wzmacnia pracę układu odpornościowego. Wspomaga także gojenie się ran, regenerację tkanek, a ponadto uszczelnia naczynia krwionośne. Melon i pitaja ze względu na zawartość karotenoidów oraz polifenoli wykazują działanie antyoksydacyjne, przeciwzapalne i przeciwnowotworowe. Do tego karotenoidy chronią przed rozwojem miażdżycy. Owoce te wpływają również bardzo korzystnie na stan tętnic, pracę serca i ochronę układu krwionośnego przed rozwojem chorób. Poza tym pitaja jest doskonałym źródłem beta-cyjaniny, barwnika, który wykazuje silne działanie przeciwutleniające. Przeciwutleniacze są substancjami roślinnymi chroniącymi komórki organizmu przed starzeniem się, licznymi chorobami układu krążenia i nowotworami. Wykazano, że związki zawarte w omawianych owocach wpływają na obniżenie ciśnienia krwi oraz zmniejszenie stężenia cholesterolu L D L.